Cześć, kochani widzowie, to ja, Miss Ania. Widzowie, dlaczego widzowie dzisiaj jestem w takiej pięknej sukience, już wam widzowie mówię. Dzisiaj są widzowie moje urodziny, tak. Dzisiaj widzowie jest 14 sierpień i widzowie tego dnia widzowie mam dziś urodziny. Tak widzowie. Miałam widzowie was wcześniej o tym informować, że niedługo mam urodzinki, no ale widzowie miałam tyle spraw. Jak nie tamto, to tamto widzowie. No i tak wyszło, że widzowie no jakby wiecie, <laughs> nie poinformowałam was o tym, ale widzowie ten. No i widzowie też chciałam z tej okazji też widzowie zrobić dla was urodzinowy odcinek. Tylko widzowie <laughs> nic nie zaplanowałam. Widzowie żadnego coś tam tego. I widzowie jak coś, no to zrobimy tak widzowie, że sobie dzisiaj coś małego, może coś tam sobie otworzymy. No wiem widzowie, ale widzowie no tak, endingów teraz na szybko nie zrobię. No i historyjki też nie da rady, no bo też musiałabym na szybko, no ale to na spokojnie muszę pomyśleć, żeby historyjkę stworzyć. Widzowie. Jak coś widzowie, no to zapraszam widzowie na Instagrama, tam widzowie rzucę widzowie jak wygląda mój urodzinowy tort. Tak widzowie. Bo ja samemu widzowie z moją mamą robiłam tort, to możecie zobaczyć. A jak ktoś nie ma Instagrama, no to wrzucę widzowie jeszcze na kanał w postach tych, wiecie o co chodzi, tam puszczę widzowie, jak jeszcze ktoś nie ma Instagrama, no tam puszczę widzowie zdjęcia, jak wyglądał tort. No tak, widzowie. No i widzowie, nie dobiliśmy widzowie do 90 subskrypcji, ale jako prezent dla mnie od was widzowie, jak prezencik od was, to możecie dać od was, możecie jakby wiecie, <laughs> dać mi jako prezent subskrypcję widzowie. Nie musicie widzowie nic mi wysyłać, a możecie, nawet jak subskrypcję mi dacie jako prezent urodzinowy, to będę widzowie, będę ucieszona widzowie. Zaraz widzowie coś otworzymy. Widzowie też wam widzowie też pokażę prezenty. Tam myślę widzowie na Instagramie i na tym jakie dostałam, bo widzowie rodzinnie spędziłam tam z bratem widzowie, bo przyszedł, no i z bratem oczywiście, żoną oczywiście mojego brata przyszła. No i spędziliśmy sobie rodzinnie czas. Był torcik, był widzowie szampan, no i kolacja, obiad widzowie była. No dobra, widzowie, zaraz sobie coś otworzymy, tylko ja widzowie się przebiorę, bo chciałam widzowie dla was specjalnie zrobić na razie widzowie tej pięknej sukni mojej. Ale widzowie się przebiorę widzowie i zaraz widzowie do was oczywiście wracam i zaraz coś sobie otworzymy. No dobra, ja widzowie się tylko pójdę przebrać, widzowie coś luźnego bardziej, bo cały dzień już widzowie trochę w sukience siedzę. Ale widzowie, no chciałam widzowie się was pięknie, elegancko widzowie pokazać. No dobra widzowie, ja widzowie idę się oczywiście widzowie przebrać i do was oczywiście wracam.
Jestem widzowie z powrotem, już się widzowie ogarnęłam, jakby już przebrałam się w różne widzowie ciuchy. No i widzowie sobie zaraz oczywiście otworzymy. Tylko chciałam widzowie, no pokażę wam może tutaj też te prezenty na odcinku, ale to zaraz, widzowie zaraz wam oczywiście pokażę, bo mam widzowie dwa, dostałam, ale widzowie no pokażę wam co dzisiaj widzowie no sobie, no takiego widzowie otworzymy, tak. No i pomyślałam widzowie, że dzisiaj sobie złożymy, ja to już sobie przygotowałam, takie widzowie, o, takie widzowie mini modele. To są widzowie, jak pamiętacie widzowie, różne, z akcji Lego na przykład. Te widzowie były widzowie jak coś niedawno, te dwie, związane z Lego Dreams, jak pamiętacie widzowie, puszczałam niedawno wizytę w Lego Store jakiś czas temu. No i widzowie, no tutaj sobie złożymy ten. No i jeszcze widzowie mam jeszcze jedną saszetkę, która leży widzowie długo, bo też widzowie to było też z akcji i ta widzowie saszetka leży z walentynek. To tak myślałam, że może ją w końcu widzowie złożymy, bo miałam tak z niej zrobić odcinek. A widzowie, no to jest po prostu małe, no to zobaczymy ile to będzie nam widzowie trwało składanie. Jak nie, no to wszystkiego nie otworzymy, no ale może nam się uda, no to złożymy sobie dwie, trzy takie mini modele. Oczywiście. Jakby, no to mamy jakby, <laughs> co będziemy dzisiaj otwierać, ale pewnie widzowie jutro, widzowie też 15 coś wymyślę, bo widzowie, no to są malutkie rzeczy, ale jutro może wymyślę, że no może otworzymy jakiś magazyn jeszcze dodatkowo do tego, żeby no nie było nudno. No dobra widzowie, no i te prezenciki. Widzowie, pierwszy prezencik. Albo wiecie co, może widzowie zrobimy tak, że po prostu pokażę może z drugiej strony, albo dobra widzowie, już wam pokażę. Widzowie tutaj, tylko to będzie z drugiej strony. Widzowie, pierwszy oczywiście widzowie prezent jest widzowie od mojego brata i oczywiście bratowej. I dostałam oczywiście widzowie, już wam pokazuję, dostałam widzowie, tadam, tak, dostałam widzowie zestaw Lego Ninjago, tak. Widzowie, no z tego nie widzicie, ale to jest widzowie zestaw z Lego Ninjago Dragon Rising. Tak widzowie, jest widzowie Sora z Transmonic Mech Bike Racer. No to jest widzowie ten mech Sory, tej nowej naszej bohaterki. Widzowie, taki dostałam zestawik od mojego brata i bratowej. No to widzowie, to jest ten prezent. Oczywiście widzowie z drugiej to mam, zaraz też pokażę, bo to chyba nie widzicie z tej strony, jak to wygląda. I to widzowie, to jest prezent od mojego brata i bratowej. A drugi widzowie dostałam od mojej mamy. Tak widzowie, dostałam drugi od mojej mamy.
Mieści się w tej torebce. I wzorujcie się na tej torbie, bo mama znalazła, żeby mi jakoś spakować ten prezencik, bo nie miała innej, to takiej malusieńkiej. I widzowie, już wam pokazuję, co dostałam. I dostałam, tutaj widzowie jest, widzowie, jest nią widzowie, jak widzicie, gra na moją konsolę Xbox, bo ja mam widzowie Xboxa. I dostałam widzowie grę od mamy widzowie i jest nią widzowie Lego Bros. Tak widzowie. No to będę widzowie miała co sobie robić, bo są widzowie te takie upały będą widzowie. No to widzowie będę miała co robić, przynajmniej będę sobie mogła sobie pograć. To widzowie to jest prezent od mojej oczywiście ukochanej mamusi. Oczywiście. No i takie dostałam jakby prezenty urodzinowe od mojej rodziny. No ale dobra. Nie przedłużając widzowie, idziemy widzowie na drugą stronę. Widzowie jeszcze raz widzowie, no z drugiej strony wam pokażę te prezenty, bo z tej strony chyba nie zauważyliście, jak to wygląda widzowie. No i widzowie, no oczywiście zajmujemy się naszymi modelami, które widzowie sobie złożymy. Dobra, biorę was widzowie na drugą stronę widzowie i zabieramy się widzowie do oczywiście składania. No to widzowie już was zabiorę na drugą stronę. No dobra, widzicie widzowie już moje biurko. Oczywiście widzowie, jak widzicie, no to tutaj widzowie mamy <laughs> te rzeczy, które zaraz sobie złożymy. Ale widzowie jeszcze z tej strony chciałam widzowie pokazać widzowie no te prezenty, bo z tamtej chyba nie zauważyliście, jak to wygląda. No to jak mówiłam, to jest prezent mojego brata i bratowej. Jest nim ten zestawik. Tak widzowie, widzicie, wygląda. No to oczywiście czekajcie, <laughs> bo będziemy go za jakiś czas na pewno otwierać. No ale teraz widzowie mam co składać, bo widzowie mam oczywiście, jak mówiłam kiedyś, że co mi się rozwalił set, no to teraz mam co robić. No to jest ten prezent oczywiście od mojego brata i bratowej, no to sobie będzie czekał <laughs> na otwieranie. A drugi oczywiście, który dostałam oczywiście od mojej mamy, no to jest widzowie, nim widzowie gra, jak widzicie, Lego Brawls oczywiście. Będę widzowie miała co widzowie oczywiście robić. <laughs> Będę miała jakieś zajęcie na jakiś czas. Ale oczywiście możecie napisać w komentarzu, czy byście oczywiście chcieli, żebym coś oczywiście z tego oczywiście gdzie zagrała w tą grę, wam pokazała, albo jakąś grę, żebyście chcieli, żebym nagrała z Lego. Bo było na starym kanale jedna gra, no ale widzowie, no wiecie co się stało, widzowie, starsi widzowie, wiecie co się stało, że straciłam ten kanał. No to widzowie, ten był widzowie prezencik, gra oczywiście od mojej mamy. No dobra widzowie, nie przedłużając, bierzemy się widzowie do składania. No i dobra, zrobimy widzowie tak, że ja widzowie zapalę naszą takie bardziej lepsze światło.
O, jak widzicie. I weźmiemy widzowie, bo niepotrzebne mi widzowie jest, jak wiecie. O. To duże światło, to widzowie je zgaszę, żeby nam nie przeszkadzało. O. No i sądzę widzowie, że chyba <laughs> lepiej tak widzowie, bo będziemy mieli jedną widzowie lampkę. No i dobra, już was biorę. No i od czego widzowie zaczniemy? No mi się wydaje, że zaczniemy od tego modeliku. To jest widzowie róża i ona widzowie leży mi widzowie długo i ona leży widzowie, wiecie od kiedy, od walentynek widzowie. Nie wiem czy tego roku w ogóle, czy lepiej, no ale widzowie długo leży, no to może to sądzę, że od tej widzowie zaczniemy, a później widzowie zajmiemy się oczywiście tymi modelami, co niedawno były. No dobra, to może na razie te je odstawię na razie na bok. No i widzowie weźmiemy tak, że wezmę was na bok, widzowie, o, tak, żebyście widzieli, bo chyba, nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy tą stronę widzowie chyba wam oczywiście odpowiada, jak otwieram jakieś rzeczy. Dobra, wyciągamy widzowie. I mamy tak, mamy tutaj widzowie instrukcję, jak to wszystko wygląda, na spokojnie. Widzicie, jak będzie w rzeczywistości ta róża wyglądała. No i tu spokojnie widzowie, jak to składać widzowie. No dobra, tu wiemy jak składać widzowie różę. No i widzowie wysypuję już widzowie elementy. Ok, już widzowie na razie ten woreczek sobie odłożę. No i dobra, będę was przy was składać, no bo bez sensu widzowie, będę widzowie na spokojnie, jak widzowie zrobimy przy was to już złożę. Bardzo widzę ładna podstawka, widzowie, taka kryształowa. Dobra, widzowie. Sądzę, że to szybko złożymy, widzowie, bo to ile będzie trwało składanie, widzowie, takiej różyczki. Bardziej chyba nam pójdzie czasu na tamte modele, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Jeszcze jedno. Dobra. I trzeba postawić to. Dobra.
Dobra, odsuniemy, bo muszę widzowie wziąć na drugą stronę. Jakby. Ale już mamy postęp, jak widzicie. Sporych rozmiarów ta różyczka, widzę, jest. Dobra. To trzeba tak zrobić. I tak. Dobra. Tu trzeba wsadzić. Aha, i potrzebujemy tego. Ale dobrze widzowie, żeby złożyć tą różę, bo ona naprawdę leży mi widzowie od dłuższego czasu, a miałam zrobić z niej taki krótki odcinek, ale widzowie pomyślałam, że mówię, złożymy sobie ją dzisiaj, bo dzisiaj moje urodzinki, no to sobie widzowie złożymy. Dobra. Dobra, to chyba będzie nasz ten środek róży. O. I teraz musimy wsadzić ją tutaj do środka. No i potrzebujemy tylko tych elementów, które zostały i żeby zrobić... Czekajcie, muszę... A, poczekajcie, źle to robię. Niby mają tak być, widzowie. O, coś takiego. Ale widzowie jeszcze sprawdzę dobrze z instrukcją. Ale nie, mają być tak. No to widzowie, już jak widzicie, nasza róża już jest skończona. Dobra, złożymy sobie instrukcję. No to widzowie, róża już jest złożona. Już wam pokazuję, jak ona wygląda. Szybko chyba poszło, widzowie, z tą różyczką. Dobra, instrukcję trzeba jak coś zostawić. No bo trzeba. No dobra, najpierw wam pokażę oczywiście różę, a później zajmiemy się kolejnymi modelami. No i zobaczcie, ładna to widzowie róża. Nie powiem widzowie. Sporych rozmiarów, bo się mieści mi widzowie nawet na dłoni. Ale naprawdę ładny kwiatek widzowie, no ładna ta różyczka jest. Nie dziwię się, że dawali taką widzowie na walentynki w Lego Store.
I naprawdę podoba mi się też ten dół po prostu tej różyczki, jakby ona była widzowie w jakimś widzowie szkle. Naprawdę widzowie ładna jest naprawdę ocena, jak coś widzowie 10 na 10 widzowie, no naprawdę ładny jest. To ją sobie tutaj teraz odłożę. A teraz widzowie, no oczywiście zajmujemy się oczywiście kolejnymi. Są widzowie, jak widzicie, takie te. Niedawno widzowie była akcja Lego Store. Byłam oczywiście z mamą. Oczywiście jeden żółwik jest mamy, a drugi jest mój. I są <laughs> dwie instrukcje, jak widzicie, ale złożymy sobie jeden. I to jest widzowie Turnevan, to jest taki... I to jest z serii jak coś widzowie Lego Dreams. I to jest taka żółwio ciężarówka. Nawet jest taki set, jak wiem, jak widziałam w sumie. Można to zakupić, ale ja będę widzowie miała mini model. No dobra. No to co widzowie, wezmę też was z drugiej strony. No i będziemy widzowie na spokojnie widzowie sobie składać. Dobra, złożymy najpierw widzowie tego, bo to jest moja facetka z żółwiem. Okej. W takich większych woreczkach. Oczywiście odłożę je. Odłożę sobie woreczek. No i widzowie, jak coś to będę tu zaglądać, bo też mam instrukcję, ja to położyłam na instrukcję. No i dobra, składamy. No zobaczymy widzowie, jak to będzie. Bo może widzowie wiecie. <laughs> Coś to może drugiego żółwia złożę, zrobimy przerwę, ja złożę tego drugiego żółwia i do was wrócę. No zobaczymy. Na razie złożymy widzowie naszego pierwszego żółwia. Widzowie, tak pomyślałam, że mówię, no może otworzymy takie coś widzowie, no bo to jest widzowie ile tam zajmie nam to czasu. Niedługo, no bo ile? Z kilkanaście minut. Dobra, to potrzebujemy widzowie to. Jeszcze drugi raz widzę, że trzeba tak zrobić. Ok, i to tu i potrzebujemy, aha, bo to będą nasze nogi naszego żółwika, widzę. Ok, mamy. Teraz sobie tam odwrócę z drugiej strony. A, no i trzeba zrobić z drugiej strony nóżki.
Oczywiście napiszcie w komentarzu, czy wam się udało tego żółwika zdobyć oczywiście. Okej, to już mam widzowie nogi naszego żółwika. No już czasem widzowie mamy, ale sobie zobaczymy, jak coś do drugiego przerwę widzowie i złożę no spokojnie. Dobra, widzę, potrzebujemy tych elementów widzowie. Okej. Dobra, mamy to widzowie. Teraz trzeba tego elementu i tego. Aha, <laughs> widzę, już ominęłam jeden widzowie krok, bo to trzeba te jeszcze dodać, widzę. O. Dobra. I też, że z tyłu potrzebujemy czegoś takiego. Przymocować. Później taką całą blaszkę. Okej. Aha, i budujemy teraz jakby taką Dobra. Potrzebujemy jeszcze tych widzowie elemencików. Dobra. Na to widzowie widzę, że idzie dach. Dobrze? Czekajcie. Chyba to musi bardziej iść po środku. Czekajcie. Chyba tak musi być, bo widzę tam na zdjęciu widzowie, że on ma tu takie nachylone. No i dobra, mamy. To trzeba na górę, widzę to. Tu mamy tułów naszego żółwia ciężarówki. No i widzę, że teraz trzeba tą głowę mu złożyć, widzę. Dobra. Widzę na to A, jeszcze widzę, że trzeba te czarne sadzić. Ok, i widzę, że trzeba o tu. No dobra, widzowie. Jeszcze główka i tada, już widzowie złożony. No i widzę widzowie, że dostałam dodatkowe widzowie elementy. Zostały widzowie do tej twarzy widać. No ale widzowie, mamy już widzowie żółwia. Już wam się pokażę wam go. Dobra, to te elementy widzowie zostawię ten. No dobra, tak widzowie wygląda nasz żółwik. No ładny jest widzowie. Dobra, to na razie tą instrukcję położę. I naprawdę ładny, sporych rozmiarów ten żółwik wygląda i to jest naprawdę ciężarówka ten. Oczywiście nóg widzę nie może ruszać, ale widzowie, jak widzicie, może główką sobie na górę, na dół jakby ja coś, albo widzowie no może sobie na boki. Fajna sprawa, no i <laughs> fajny widzowie ten żółwik jest naprawdę. No i ta róża teraz co złożyłam też jest fajnie, no tak do kompletu. No dobra widzowie, troszeczkę czasu jest, to tak myślę, że widzowie może tego żółwia drugiego, którego tu posiadam, to może wysypiemy widzowie i po prostu ja go złożę, może tak widzowie zrobię przerwę krótką widzowie i po prostu ja go na szybko złożę, no i do was po prostu wrócę, po prostu tak zrobię widzowie, bo <laughs> no bo tak widzowie, no chyba drugi raz, no żeby składać tego samego żółwia, no to chyba nie ma widzowie sensu. No dobra, albo no dobra widzowie, zobaczymy. Wysypię widzowie, a jak coś, no to przerwę na chwilę, złożę go i widzowie, no do tego wrócę. No bo widzowie, mi szkoda zostawić tego drugiego żółwia, no bo jak składam widzowie, no to składam tak. Bo bez sensu widzowie, żeby jednego złożyć, a drugiego widzowie zostawić bez kumpla, no to już ułożymy tego kumpla. No dobra. No dobra widzowie. Złożę to jak będę mogła na szybciej. Nie będę po prostu rozmawiała. Widzowie. Albo dobra, już przy was to złożę, no bo widzowie, no trochę to potrwa, no ale widzowie, no postaram się najszybciej tego żółwia złożyć. Jak najszybciej. Dobra.
Okej. No jak chcesz, no to jak coś, to odcinek będzie urodzinowy bardzo długi. <laughs> To chyba się nie pobiegniecie. Okej. Tu mamy już, od razu mu zrobię te nogi. Bo to już będzie okej. Dobra. Tutaj druga, tutaj ten. To już widzowie nogi już będę miała z głowy. Dobra, to później jak patrzyłam, no dobra. Później te. Ten. No i widzowie. Okej, mam. Później te trzeba. Bo wtedy to zapomniałam. A teraz możemy. Dobra. Dobra, dobra, dobra. I nie myślę. Tu. Z tyłu widzowie to. Dobra, później to. No trochę, jak trochę ten odcinek będzie trwał, ale chyba trochę może być teraz dłuższy, widzowie. Okej. Dobra, dobra. Zrobione. Teraz ten dach. Okej. No to to. No i teraz ta głowa. Dobra, widzowie, i już będziemy mieli skończonego drugiego naszego żółwia. No i mamy, tadam, widzowie, już złożony. No i widzowie, już mamy złożone nasze trzy montowe. Myślałam, że nam się trochę nie uda, no ale widzowie, jakoś przedłużyłam oczywiście odcinek, no ale już złożyliśmy. Napiszcie widzowie, co wam się oczywiście podoba, czy ta piękna widzowie róża, czy widzowie te piękne, takie słodkie widzowie żółwie.
Widzowie, no te żółwie też oceniam bardzo dobrze 10 na 10, bo też są ładne i urocze. No dobra widzowie, dzisiejszy odcinek urodzinowy dzisiaj zakończę. Ale widzowie, spokojnie jutro też widzowie coś nagram, widzowie 15. Coś może jeszcze coś otworzymy, jakąś gazetkę czy coś tam sobie jeszcze dodamy. No dobra widzowie, ja się oczywiście z wami żegnam widzowie. No to widzowie, do zobaczenia.